Jest piątek, 2 maja. Każdy z nas przeżywa sytuacje, które stanowią wyzwanie dla wiary. Przypomnij sobie takie doświadczenie. Z ostatniego czasu. Może właśnie teraz przechodzisz taką próbę. dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na drugi brzeg jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiackiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami. A zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do niego, rzekł do Filipa: Gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: Za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: Jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: Każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: Zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, pozostałymi pospożywających, napełnili dwanaście koszów. A kiedy ludzie spostrzegli jaki znak uczynił Jezus, mówili Ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Uczniowie Jezusa nad jeziorem Galilejskim zostali poddani próbie. Są zupełnie bezradni wobec sytuacji, w jakiej się znaleźli. Starają się jej zaradzić, ale nie widzą rozwiązania. Nie oznacza to jednak, że Jezus nie ma jej pod kontrolą. Ewangelista notuje, że Jezus wiedział, co miał uczynić. Być może chciał, by uczniowie uświadomili sobie swoją niemoc. Jak przeżywasz próby wiary? Jakie uczucia i myśli towarzyszą Ci w tym czasie? Jezus działa wtedy, kiedy chce i jak chce. To on wybiera odpowiedni moment. Jego sposób działania często wykracza poza ludzkie pomysły na rozwiązanie trudnej sytuacji. Jego działanie nierzadko jest zaskakujące wręcz cudowne. Jak w opisanej ewangelicznej scenie. Przypomnij sobie zadziwiające wydarzenie ze swojego życia i spróbuj odnaleźć w nim Jezusa. Jezus udał się na drugi brzeg jeziora galilejskiego, czyli tyberiackiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami. A zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do niego, rzekł do Filipa. Gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: Za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: Jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby. Lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów Zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów więczmiennych, pozostałymi pospożywających, napełnili dwanaście koszów. A kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili Ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Porozmawiaj z Jezusem o twoich próbach wiary. Zgłębi serca. Wypowiedz wszystko, co zrodziło się w tobie podczas tej modlitwy. Chwała Ojcu i Synowi, Synowi i, Duchowi i Duchowi Świętemu, Świętemu jak, jak była na początku, początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.